Witajcie! Mam na imię Małgorzata i opowiem Wam dziś o nowo powstałej Szkole Medycznej TERRA NOVA. Pokażę Wam też wnętrza, które przygotowaliśmy specjalnie z myślą o naszych aktualnych i przyszłych słuchaczach. Na pewno Wam się spodoba. Zapraszam! To serce naszej szkoły. Tu załatwicie wszelkie formalności. We wszystkim Wam pomożemy. Jesteśmy do Waszej dyspozycji przez 7 dni w tygodniu. Mówimy w kilku językach, ponieważ szkoła medyczna jest częścią międzynarodowej marki TERRA NOVA. Przedstawiam przyszłą dyrektor szkoły medycznej, panią Jowitę Tomaszewską.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani Jowito, Pani jako dyrektor wie najwięcej o szkole. Czy może nam Pani powiedzieć, dlaczego warto się tutaj uczyć?
Tak, oczywiście, z przyjemnością. Nasza szkoła jest wyjątkowa. Oferuje 8 kierunków kształcących w najbardziej pożądanych i rozchwytywanych zawodach na rynku pracy. A należą do nich asystentka stomatologiczna, higienistka stomatologiczna, technik usług kosmetycznych, technik masażysta i ostatnio bardzo pożądany zawód na rynku pracy, jakim jest opiekun medyczny. Jesteśmy otwarci na każdego, kto skończył szkołę średnią. Dajemy solidne wykształcenie nie tylko Polakom, ale również obcokrajowcom. Posiadamy doskonale wyposażone wnętrza i sale do przeprowadzania zajęć praktycznych i teoretycznych. Współpracujemy z najlepszymi specjalistami w swoich dziedzinach. Posiadamy również szeroką bazę placówek, w których nasi absolwenci mogą przeprowadzać praktyki zawodowe.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również. Do zobaczenia.
Chodźmy zatem obejrzeć szkołę. W Szkole Medycznej TERRA NOVA można również podjąć naukę na kierunkach technik BHP i technik administracji. Kierunki, które otwieramy, to odpowiedź na potrzeby naszych słuchaczy i zmieniającą się rzeczywistość. Dlatego chętnie słuchamy Waszych opinii i na nie reagujemy. Szczegóły dotyczące rekrutacji znajdują się na naszej stronie internetowej www.terranova.edu.pl. Można nas też odwiedzić. Zapraszamy do sekretariatu przy ulicy Przedmiejskiej 6 do 10. Nie zwlekaj, zapisz się już dziś i zostań słuchaczem Szkoły Medycznej TERRA NOVA.